Witam wszystkich bardzo serdecznie, tu KnivesPassion po raz trzeci. Za oknem pogoda niezbyt ciekawa. Z niecierpliwością czekam na zbliżający się mecz finałowy Ligi Mistrzów. Także taka szybka recenzja mojego trzeciego noża, czyli PumaTec. Bez dokładnego modelu, nie jest on nigdzie napisany. Możemy zaczynać. Od rękojeści. Rękojeść jest wykonana z drewna. Nie wiem konkretnie jakiego drewna, które chyba jest polakierowane, a jest takie chropowate w dotyku. Ma powycinane takie rowki. Rękojeść jest dość spora, większa niż w becie. Dość dobrze wyprofilowana, nóż się bardzo fajnie trzyma, więc ergonomia jest dosyć dobra. Sama konstrukcja to klasycznie dwa linersy stalowe, budowa filarowa. Dość łatwo się czyści. Z tyłu jest zamontowany klips na dwie śrubki gwiazdkowe, czy tam torksy, jak to woli. Klips jest dość sztywny, trochę za sztywny. O, ale da się go odgiąć, jak się mocno tak zaczepi. Więc tam użyteczność jest dosyć dobrze się go używa, tego klipsa. Blokada to liner lock. Trzyma dość dobrze, zapada tak na moje oko dobrze, nie za daleko, nie za blisko. Nie ma żadnych luzów. Tyle, że nóż łapie luzy w tę stronę, bo się rozkręca. Ale blokada luzów nie ma. Więc blokada jest dobra. Głownia ma kształt spear point z fałszywym ostrzem. Tak jak już Wam wcześniej pokazywałem na obrazku. To jest ten, a tu jest fałszywe ostrze. To zamalowane na szaro. Nie jest ostre, <clears throat> bo jest fałszywe. Tu jest szlif wklęsły. Krawędź tnąca jest wyprowadzona równo. O nie, złapałem ostrość. Okay.
O, jak nóż za 20 euro, to krawędź tnąca jest wyprowadzona naprawdę bardzo dobrze. Otwierany za pomocą kołka dwustronnego. Sam kołek jest dość fajny, chociaż trochę się ślizga. To spróbuję złapać ostrość. To dość fajnie się nim otwiera, nie kaleczy palców. Tak. Jest. Ups. Sam nóż, jak widzicie, chodzi tak przeciętnie. Nie można powiedzieć, że chodzi jakoś super gładko. Oprócz tego tutaj <clears throat> jest źle wyprofilowane to do kołka i ciężko się go tak szybko otwiera. Nie da się go tak szybko otworzyć. Ma też flipper, za którego pomocą można go otworzyć. Boję się, żeby nie uderzyć w stół. W ten sposób. Ale nie można go otworzyć nie poruszając nadgarstkiem, czyli tak. O. Oprócz tego liner w tym miejscu jest dość ostry i można sobie pokaleczyć palec. Także nie polecam tak robić. Jeżeli ktoś ma w ogóle ten nóż, bo on jest bardzo słabo dostępny. Szukałem go na polskim rynku, na Allegro, na Ceneo, w sklepach internetowych, wszędzie i nigdzie go nie ma. Na Allegro jest parę noży PumaTec. Pokażę wam może gdzieś widzieliście ten ich znak. To jest taka puma w rąbie <clears throat> i napis PumaTec. Naprawdę nigdzie nie widziałem tego noża. Ma on taką właśnie głupią śrubę, której niczym nie idzie dokręcić. Się rozkręca. Tak więc to było chyba... A, jeszcze zapomniałem powiedzieć o stali. Tu jest użyta stal 420. Według zapewnień sprzedawcy w sklepie, bo <laughs> nie jest to też nigdzie napisane. Tak mi się wydaje, że tu może być 420 i pokryta jest jakąś powłoką, która bardzo fajnie się trzyma. Oprócz tego, że tutaj się zdarła lekko. Nie wiem, czy będziecie widzieć. <clears throat> O, w tym miejscu. To przez to, że się nóż rozkręca i po prostu tarła linersa i się przytarła.
Więc myślę, że to tyle. Jeśli chodzi o ten nóż. Nie mam nic więcej do powiedzenia, bo nie ma co o nim więcej mówić. A następny film będzie ciekawy, ponieważ będzie o genialnych wyrobach firmy Walther, a konkretnie o ich multitoolu. Więc dziękuję za uwagę, komentujcie, subskrybujcie i piszcie na knivespassion@gmail.com. Dziękuję bardzo.